Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight.
We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge your allegiance.
Siemaneczko. Za nami 2 dni na Fulidhoo, teraz płyniemy na Thinadhoo. Zobaczymy, jak tam będzie. Znów płyniemy promem publicznym, zapłaciliśmy 22 rupie malediwskie, czyli około 1,5 dolara. No i co, będziemy płynęli pewnie z godzinkę jakąś, równo o 13:30, nie, sorry, 13:20 jakoś był prom, 13:35 wypłynęliśmy, to był jeszcze rozładunek, płyniemy w sumie sami, jest może z tyłu, nie wiem, 4 osoby.
Poza Malediw to jesteśmy my teraz na tej łodzi. Nie wiem, czy ludzie o tym nie wiedzą, że one są tak tanie i pływają czwartek, wtorek, niedziela. Tak naprawdę, jeżeli byśmy mieli lot powrotny w niedzielę, to znaczy nie, jeżeli byśmy mieli w piątek, to byśmy w czwartek mogli nim wracać i oblecielibyśmy te wszystkie wyspy za około 10 dolarów, by nas wyszło na trójkę tak naprawdę, więc a speedboat w jedną stronę kosztuje za osobę 50 dolarów. My musimy wrócić speedboatem, bo po prostu mamy poranny lot i inaczej nie możemy tego zrobić. Dlatego wracamy speedboatem, co nas wyszło po 50 dolarów na głowę, ale inaczej to byśmy na pewno wracali tym i 2 godziny to nie jest dużo, a jest mega oszczędność, jeśli chodzi o to, bo to jest około 100 dolarów oszczędności na samym promie. Także tak, i my już płyniemy. Godzinka i jesteśmy na Thinadhoo. Tak wygląda Thinadhoo z promu. Niedługo będziemy już dopływać. Dokładnie zajęło to niecałe półtorej godziny, bo trochę fale były. Ale to żaden problem. Jest chyba jeszcze o połowę mniejsza niż Fulidhoo. Ta wyspa jest. Już na wyspie Thinadhoo. Polusia jedzie jak bagaż.
Tak, ładnie tu zielono, kwiatki. From Poland.
From Poland.
Yes.
Idziemy do zakwaterowania, jesteśmy w hotelu Reethi.
It's the second island because
Bardzo ładna wyspa z pierwszej,
the Fulidhoo, yes, and next Thinadhoo, yes, and two night and back to home.
na pierwszy rzut oka ładniejsza niż Fulidhoo.
Zobaczcie, tutaj nasze zakwaterowanie na Thinadhoo. Hotel się nazywa Reethi. Tak? Reethi? Reethi. Duży pokój, trójeczka. Znaczy to jest taki szeregowiec jakby. Tak. Tutaj toaleta. Wszystko ładnie mi się wydaje. Naprawdę. W ogóle wzięliśmy dwie ostatnie dostępne noce, bo chcieliśmy tutaj być dłużej. Ale nie było żadnych noclegów już na wyspie, bo tutaj jest naprawdę malusieńka ta wyspa i jest może 5-6 hoteli, nie ma nic więcej. Także nie hoteli nawet, to są takie malutkie jakieś malutkie miejsca noclegowe. Wzięliśmy dwie tyle dostępne, ile było. I tu wychodzimy, a tutaj już jest plaża. I Pola ma zabawki, także super. Nie musieliśmy nic kupować, żeby plastiku nie produkować. Są na miejscu. Nasz hotelik na Thinadhoo. A tu droga na plażę. Jest około może 10 metrów. Wychodzimy. I tutaj już jest palemki. Krystalicznie czysta woda. Koło rekiny. Tam już jest wyspa resortowa. Z daleka widać. A my tutaj mamy leżaczki do wykorzystania. Nic, tylko się relaksować. Jesteśmy może 2 godzinki na Thinadhoo, ale nam już się bardziej podoba. Jest bardziej rajsko, jest w ogóle dziko. I no, myślałem, że jest krystaliczna woda na Fulidhoo, ale tutaj to przebija już tą wodę na Fulidhoo. I jest naprawdę bardzo dużo palm.
No w porównaniu do Fulidhoo to tutaj jest po prostu las tych palm.
No. I naprawdę tutaj to wygląda rajsko. Bardziej dziko. A zarazem jak się chodzi uliczkami, to można mieć wrażenie, że chodzi się po wyspie resortowej, bo jest tak czyściutko, wszystko pograbione. Także naprawdę pytaliśmy się, to jest bardzo mało lokalsów tutaj. 25 osób tylko ludzi lokalnych mieszka, reszta to są turyści, którzy przyjeżdżają. Także wyspa lokalna, ale trochę jak resortowa. O i tu na przykład te wszystkie parasole to jest Bikini Beach i każdy, kto chce, może tu przyjść, zająć sobie leżak, nie są płatne. Wszystko jest za friko i piękna woda tutaj.
Naprawdę, jest bardzo dziko i rajsko. Nie trzeba było długo szukać,
Lecimy.
a rekiny już są przy nas.
I nas.
Mhm.
Ją.
Pola, kto to jest?
Jeden.
Rekin. Mhm. Tak wygląda port Thinadhoo. I wita nas napisem. Fajne miejsce, naprawdę. Co Pola robisz? Bawisz się? A gdzie chłopiec poszedł? Chłopiec poszedł siku, wiesz? Chodź, czekaj, czekaj. On przyjdzie zaraz. Niedaleko hotelu jest miejsce dla dzieci. Też, żeby właśnie mogły się pobawić, zjeżdżalnia i samochodziki. Wczoraj mówiłem, że ta wyspa jest dużo mniejsza od Fulidhoo, ale nie wiem, czy tak jest, bo dużo dłużej się chyba schodzi, żeby ją obejść. Tak naprawdę i no myślę, że około 20 minut nam wczoraj zeszło się, żeby przejść dookoła. Jedna część jest lokalna, tylko lokalsi tam mieszkają. Część jest przeznaczona na port, a reszta to już jest Bikini Beach i dookoła resorty. Jest dużo więcej turystów, mi się wydaje, niż na Fulidhoo. Bo wyspa jest troszeczkę zrobiona na podobę wyspy resortowej, ale jest to wyspa lokalna. I jest naprawdę czysto. Tylko że nie wiem, czy to jest spowodowane albo tym, że to jest typowo zrobione pod turystów, bo z tego co pytaliśmy, to lokalsów jest tylko 25 na wyspie, więc cała reszta to są... W ogóle jest dużo Włochów, Włochów chyba jest najwięcej z tego, co tutaj udało się nam tak spostrzec. Także fajna wysepka, naprawdę do relaksu i tak dalej. Jeszcze nawet ktoś przyjedzie z dziećmi, tak jak my, to jest dużo zabawek przede wszystkim. Nie trzeba nic ze sobą przywozić, żadnych plastików i tak dalej. Wszystko jest albo przy hotelach, albo tutaj w oddzielnym takim ogrodzie, można powiedzieć. Z tyłu są zjeżdżalnie, także dziecko zawsze ma czym się zająć. Pola, dobre są te lody, czy nie? Pola, jakiego kwiatka ma we włosach. Tak wyglądają przejścia na Bikini Beach. Są porobione miejscówki, a między miejscówkami można sobie iść cieniem między palmami. Jak ktoś ma dość już słońca, to sobie idzie między palemkami. Czyściutko, widać, że pograbione wszystko. Fajnie. Jeśli chodzi o wyżywienie, dania jakieś obiadowe i tak dalej, korzystaliśmy już z kilku miejsc. W hotelu Purmeria też można zjeść. Tam są zdecydowanie najwyższe ceny. Jedzenie jest dobre, ale są najwyższe ceny. Mniej więcej około 3-4 może dolarów drożej niż wszędzie. Dania są od 4 do maksymalnie 10 dolarów. Także nie jest jakoś drogo, tak jak niektórzy mówili o tych Malediwach, że to jest tak super drogo. Myślę, że zadanie obiadowe jak wychodzi 40-50 zł, to nie jest jakoś wygórowana cena. Idę sobie teraz główną uliczką. Przy samej, my często jemy w restauracji przy porcie. Jest bardzo dobre jedzenie i jest około tam 5-6 dolarów za danie wychodzi. Soki świeżo wyciskane, tak samo tam, nie wiem, 3-4 dolary. I naprawdę mają dobre jedzenie. A tak to spokój, cisza taka na tej wyspie, polatałem trochę dronem. To naprawdę nic się tutaj takiego nie dzieje.
もういい。
Piękna, cudowna rajska wyspa, polecamy.
Pięknie nas żegna Thinadhoo. Ładny zachód słońca z palemkami.
Ostatni Zachód na Thinadhoo, na Malediwach. Jest przepięknie po prostu, naprawdę nas zachwyca dzisiaj. No i co, żegnamy się, idziemy zaraz na kolację. Jutro o 13 mamy speedboata i wracamy do Male, ostatnia noc. Poznaliśmy tutaj bardzo fajną rodzinkę z Niemiec, niemiecko-hiszpańską, tak, z synkiem dwuletnim, także Pola miała się czym syn bawić.
Niemiecko-hiszpańsko.
Pełno zabawek i naprawdę fajnie, mimo że Pola nie rozumiała języka, to i tak się dogadali, bo to wiadomo, są dzieci. Także super. I tą wyspę właśnie polecamy rodzinom z dziećmi, bo tu jest plac zabaw, jest tu przyjemnie, jest fajny klimat, jest przyjemna woda, także jest super. Także naprawdę polecamy. No i co, szkoda się rozstawać z Malediwami, co tutaj dużo mówić, ale myślę, że kiedyś wrócimy.